W środę 2 sierpnia na Stadionie Miejskim w Biskupcu odbył się piknik piłkarski, który był okazją do świętowania rozpoczynającego się właśnie nowego sezonu forBET czwartej ligi.
Tego jeszcze w Biskupcu nie mieliśmy rzeczywiście. Warmińsko-Mazurski Związek Piłki Nożnej wraz z forBET czwartą ligą organizują taki objazd po wszystkich boiskach czwartoligowych w naszym województwie. I mam tą przyjemność, że przystanek dzisiaj w Biskupcu na zakończenie tego pięknego dnia.
Kończymy w Biskupcu drugi dzień naszego objazdu. Objechaliśmy wszystkie drużyny po wschodniej części naszego województwa. Przed nami jutro ostatni dzień i zachodnia część województwa warmińsko-mazurskiego.
Poziom czwartej ligi w tej chwili jest bardzo fajny i cieszy na pewno oko kibica i o to w tym przede wszystkim chodzi. Marketingowo zrobiony przez związek kawał dobrej roboty, także tylko im przyklasnąć. My do tego staramy się dołączyć też w sposób taki, żeby była moda na tęczę, a ta moda na tęczę w Biskupcu na pewno jest.
Specjalnie dla młodszych i starszych kibiców tęczy przygotowano dmuchańce, strefę piłkarską oraz animacje i zabawy dla dzieci.
Masa takich ciekawych atrakcji sportowych dla dzieci przygotowanych i przez forBET, i przez Ergola, który jest sponsorem, i też nasz wkład z miasta, tak jak zawsze zresztą staramy się coś od siebie dodać, także można dzisiaj i dobrze zjeść na stadionie, i się wybiegać, spędzić miło czas.
Wszyscy mogą się tu dobrze, fajnie pobawić, zobaczyć, jakie mamy warunki, co się u nas dzieje i też przyciągnąć kolejnych młodych adeptów piłki nożnej z Biskupca.
Czuć, że ta przerwa letnia się kończy, że ludzie już chcą przyjść na stadiony, zobaczyć swoje drużyny. Tutaj w Biskupcu w ogóle jest wyjątkowo, bo mnóstwo dzieciaków przyszło na tą strefę kończącą.
W trakcie pikniku odbyła się oficjalna prezentacja nowej kadry Tęczy Biskupiec, która w tym sezonie powalczy na boiskach forBET czwartej ligi.
Kadra jest, myślę, że wzmocniona w porównaniu z zeszłym rokiem i co bardzo cieszy, dochodzi do nas z grupy juniorów kilku młodych zawodników, którzy już w zeszłym roku w forBET czwartej lidze jako juniorzy zadebiutowali, a teraz już pełnoprawnie wchodzą do drużyny, także kadra będzie liczyć chyba około 26 osób.
Pozyskaliśmy do środka pola Michała Lewandowskiego. Tak, ubył nam młodzieżowiec Seweryn Strzelec, to w to miejsce pozyskaliśmy, myślę, że fajny zawodnik Kuba Banul. Oprócz tego doszedł do nas Wasino Kodaj, doszedł do nas jeszcze Dorian Płoski, także te pozycje, które chcieliśmy obsadzić, obsadziliśmy. Mam nadzieję, że przełoży się to na lepszą jakość drużyny i przy okazji też na lepsze wyniki.
Szczerze, jestem bardzo miło zaskoczony tym wszystkim. Jestem, wiadomo, 2-3 tygodnie dopiero tutaj przyjeżdżam, ale gdzieś ta cała otoczka z klubem, jak to wszystko działa, tutaj ludzie związani Bardzo mi się to spodobało i uważam, że to jest naprawdę coś, czego w innych ligach może nie być, tak naprawdę. Ta cała otoczka tutaj, forBET, ludzie związani tutaj, Rafał, nie wiem, burmistrz, trener, wszyscy tutaj są bardzo życzliwi i ja jestem szczęśliwy, że tutaj trafiłem.
Każda drużyna pracowała przez ten okres, także myślę, wszyscy się wzmocnili i z tego, co słyszę w wywiadach właśnie przy okazji tego objazdu, każdy celuje w podium, a z tego, co wiem, tam są tylko 3 miejsca, więc zobaczymy.
Zachęcamy zatem do odwiedzania Stadionu Miejskiego imienia Andrzeja Biedrzyckiego i kibicowania naszej drużynie w nowym sezonie. W miniony czwartek w Parku Miejskim odbyło się kolejne ze spotkań z cyklu Poranki w Parku. Tym razem moc atrakcji dla najmłodszych przygotowała taka impreza. Dzieci wzięły udział w różnorodnych konkursach i zabawach. Na kolejne, tym razem taneczne spotkanie zapraszamy już w najbliższy czwartek. Zajęcia odbędą się na górnej płycie Stadionu Miejskiego, a prowadzącym będzie Karol Tomczak. Początek o godzinie 10. W sobotni wieczór na plaży Słoneczny Brzeg w Rukławkach odbyła się kolejna edycja Sunset Sound. Mimo iż temperatura nie była wysoka, to gorącą atmosferę i niesamowitą energię zapewnili DJ Szewski, DJ Marcel, DJ Bauli oraz tancerki z Dancing Models. Wszystkich mieszkańców gminy Biskupiec zachęcamy do korzystania ze strony dającej dostęp do szerszego zakresu usług publicznych online. Korzystanie z tego rozwiązania z pewnością ułatwi załatwianie spraw urzędowych i oszczędzi Państwa czas.
Gmina Biskupiec już jakiś czas temu zakończyła realizację projektu pod nazwą e-usługi dla Biskupca etap drugi. W ramach projektu powstała m.in. strona internetowa o nazwie e.biskupiec.pl, na której każdy mieszkaniec lub też osoba prawna może sprawdzić aktualny stan swoich zobowiązań wobec gminy. Mówimy tu o zobowiązaniach podatkowych i za wywóz nieczystości, jak również przez tą stronę można dokonać płatności, czyli to jest taki ukłon w stronę mieszkańców, czyli bez wychodzenia z domu możemy dokonać płatności czy sprawdzić stan swoich zobowiązań.
Zachęcamy do rejestracji i korzystania z e-usług. Zapraszamy na 20. edycję przeprawy o Puchar Sołtysa w Raszągu. Offroadowe zmagania rozpoczną się już w piątek 11 sierpnia etapem nocnym i zakończą się sobotnim etapem dziennym. Kierowcy zmierzą się w czterech klasach: turystyk, wyczyn, Extreme Electric oraz Extreme Mechanic. Do zobaczenia w Raszągu. Zapraszamy na 16. Warmińską Ucztę Pierogową w Biesowie, czyli najsmaczniejsze wydarzenie w całym województwie.
Zaczynamy od godziny 13, mszą świętą tradycyjnie w kościele w Biesowie.
I później już około godziny 14 oficjalne otwarcie na placu w centrum wioski. W tym roku będzie około 10 stoisk. Głównie to są sołectwa z naszej gminy. Gościnnie występuje tutaj z gminy Jeziorany Zerbuń i z gminy Kolno Bęsia. Przygotowaliśmy w tym roku około 60 tysięcy pierogów. W tym roku mamy o wiele więcej smaków niż w ubiegłym roku, ponieważ w ubiegłym roku i rok wstecz mieliśmy tylko 16 rodzajów pierogów. W tym roku mamy aż 28. Także będzie straszne obżarstwo.
Jak co roku podczas uczty nie zabraknie konkursu na najsmaczniejszego pieroga i wielu zabaw dla dzieci. Na scenie wystąpią lokalni artyści oraz zespoły ludowe, zaś gwiazdą wieczoru będzie legenda polskiej estrady Andrzej Rybiński. Udział w warmińskiej uczcie pierogowej wezmą m.in. uczestnicy pierogowego rajdu pieszego, który o godzinie 12 wyruszy z okolic przystani włoskiej i w drodze do Biesowa pokona blisko 12-kilometrową trasę przez Najdymowo, Droszewo oraz Klasztorną Górę. Zatem będzie to znakomita okazja do spalenia kalorii przed pierogową ucztą. Wszystkich łasuchów zapraszamy do Biesowa. Do zobaczenia! W niedzielę 13 sierpnia, a więc dzień po warmińskiej uczcie pierogowej w Biesowie, w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja Biskupa wystąpi Eleni. Znana polska piosenkarka greckiego pochodzenia zaprezentuje swoje największe hity. Koncert poprzedzi msza święta o godzinie 11:30. Zapraszamy! Zapraszamy na pokazy modeli pływających. 13 i 14 sierpnia pasjonaci oraz zaproszeni goście zaprezentują swoje wyjątkowe i oryginalne egzemplarze małych żaglówek. W niedzielę zapraszamy na plażę Słoneczny Brzeg w Rukławkach, natomiast w poniedziałek widzimy się na plaży nad jeziorem Kraksy. Do zobaczenia!